Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani. Słowo dzisiejsze to miłosierdzie. Nie tylko Pan okazał miłosierdzie Elżbiecie, jak zachwycali się ci, którzy widzieli, widzieli cud narodzin Jana, ale to miłosierdzie rozpoczęło się w momencie narodzin Jana dla nas, bo to On w duchu i mocy Eliasza zapowiedział przychodzącego Pana, a Jego przyjście jest... Niczym innym jak największym aktem miłosierdzia Boga względem człowieka. Bo ta najwspanialsza nowina, że Bóg z miłości do człowieka przy, przyjmuje ludzkie ciało, to nie tylko wyznanie miłości, jak mówiliśmy w poprzednich dniach, w tych ostatnich dniach adwentu, ale to rzeczywiście najcudowniejszy, największy, najpiękniejszy akt miłosierdzia względem człowieka. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i do jutra.